Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do Nikodema: nikt nie wstąpił do nieba oprócz tego, który z nieba zstąpił, Syna Człowieczego. Jak Mojżesz wywyższył węża na pustyni, tak trzeba, by wywyższono Syna Człowieczego, aby każdy, kto w Niego wierzy, miał życie wieczne. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Albowiem Bóg nie posłał swego Syna na świat po to, aby świat potępił, ale po to, by świat został przez Niego zbawiony. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
No, mamy zdjęcie z dwa tysiące siedemnastego roku, jeszcze jako kleryk. To chyba trochę młodziej wyglądający niż teraz, chociaż nie wiem, czy kierunek nie jest odwrotny. Byłem przez dziewięć tygodni w Zambii, w Masansie, na takim kleryckim stażu misyjnym. To jest mniej więcej czwarty dzień tego pobytu. Od początku razem z moim kolegą, drugim Mateuszem, byliśmy zachwyceni tym, jak to tam wygląda, jak jest inaczej, jaka jest kultura, jak bardzo życzliwi ludzie, jak pięknie nas przyjęli, jak są otwarci na nas, jak się uśmiechają. Podczas mszy świętej też każdy z trzystu pięćdziesięciu osób podszedł, się z nami przywitał i na koniec mieliśmy powiedzieć kilka słów. No, wiadomo, nie po polsku, po angielsku ta angielszczyzna była dosyć łamana. Wpadłem na to, że dam radę powiedzieć coś takiego. Mówię, moi drodzy, chociaż jestem tutaj krótko, czuję się jednym z was. Jak wróciliśmy na farę, to ksiądz Zenek, który już trochę jest na misjach, mówi: w sumie to nic głupszego nie mogłeś powiedzieć. Ty, biały, stoisz przed czarnoskórymi i mówisz, że jesteś jak jeden z nich. Nie ma to sensu. Więc teraz już tak zacząłem troszeczkę się opalać, żeby trochę bardziej wtopić się w tłum i już takiej głupoty nie powiedzieć. To tak pół żartem, pół serio. Natomiast to zdjęcie to można powiedzieć takie początki i śmiało mogę powiedzieć, że wtedy się wszystko zaczęło. Czyli cała kwestia Jakiejś, jakiegoś zachwytu misjami, większej otwartości na ten temat, tego, że chyba część serca mojego też tam została. Więc to początek. Ale kluczowe też na drodze rozeznawania powołania misyjnego były te dwa fragmenty, które właśnie wam wyświetliłem. Pierwszy z listu świętego Franciszka Ksawerego, prezbitera do świętego Ignacego Loyoli. A pisał on tak. W tych krajach bardzo wielu nie jest chrześcijanami tylko dlatego, że nie ma nikogo, kto by wśród nich apostołował. Franciszek pisał o Indiach, bo tam był na misjach. Kiedy ja to przeczytałem, modląc się godziną czytań, pomyślałem od razu o Zambii i nie pomyślałem o kimś innym, że powinien jechać, ale pomyślałem o sobie. Czując mocno w sercu, że Pan Bóg stawia mnie przed pytaniem, czy ja bym nie chciał być właśnie taką osobą, która tam poleci, po to, żeby tym ludziom mówić o Nim, żeby ci, którzy jeszcze nie słyszeli, mogli uwierzyć. Przy okazji myślenia o tych słowach też pojawiło mi się w głowie, przypomniał mi się fragment z księgi proroka Jeremiasza, dwudziesty rozdział. Uwiodłeś mnie, Panie, a ja pozwoliłem się uwieść. Bo cała kwestia wyjazdu na misję, bardzo widzę, że to nie jest jakieś moje wielkie marzenie od najmłodszych lat. Zupełnie nie miałem takich marzeń. Ale coś, do czego Pan Bóg mnie zaprosił, coś, co odkryłem jako pragnienie Pana Boga, żebym tam był, na tyle uwodzące pragnienie Pana Boga, że postanowiłem w to wejść i stało się to też moim wielkim pragnieniem. I to pragnienie spełni się za dwa tygodnie, bo równo za dwa tygodnie w niedzielę mam wylot. No i dołączę do tamtejszej misji. Misjonarze podpisują tak zwane kontrakty, więc pierwszy jest na trzy lata. Później go można odnawiać. Po dwóch latach tutaj się pojawię na urlopie w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. A co do tego, czy i ile będzie odnowień tego kontraktu, mam nadzieję, że Pan Bóg to pokaże wyraźnie, czy jeszcze, czy już nie. Ja nie mam pojęcia, ile to tego wyjdzie. I chciałbym wam troszeczkę powiedzieć o rozwoju tamtejszej parafii, parafii Miłosierdzia Bożego w Masansie. Mam takie trzy daty dla porównania. dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy byłem tam pierwszy raz, dwa tysiące dwudziesty trzeci, wtedy byłem razem z kolegą tam na urlopie przez trzy tygodnie, no i ten rok według mojej aktualnej wiedzy. Pierwsza taka rzecz do porównania to są tak zwane outstations, czyli kościółki na wioskach, takie mniejsze wspólnoty chrześcijańskie. Każde outstations to jest około trzydziestu do czterdziestu osób. Część już jest ochrzczona, przyjęła sakramenty, część jeszcze się przygotowuje do tego. Ksiądz tam dojeżdża z sakramentami, ksiądz odwiedza wspólnotę, ksiądz tam głosi Słowo Boże, no i im troszeczkę pomaga. No więc w dwa tysiące siedemnastym roku takich wspólnot, do których misjonarze dojeżdżali na terenie tej parafii, było trzydzieści. Trzy lata temu było już czterdzieści, na ten moment już czterdzieści dziewięć, czyli przyrost jest dosyć duży.
Odbywa się corocznie, co roku pielgrzymka do Sanktuarium Maryjnego, pielgrzymka piesza. Było osiem lat temu czterdzieści osób, w tym ja i mój kolega, którzy byliśmy tam na stażu. Trzy lata temu to było około stu dwudziestu osób, w tym roku już około stu sześćdziesięciu. Kolejny przyrost. Jeśli chodzi o powołania do wyłącznej służby Bożej i zabezpieczenie Kościoła od tej strony, to osiem lat temu na miejscu było po prostu dwóch księży z naszej diecezji. Trzy lata temu jeden chłopak z seminarium już był, jeden chłopak z parafii już był w seminarium, nadal dwóch księży i pojawiła się też świecka misjonarka pochodząca z Piekar Śląskich, Kasia. Na ten moment dwóch chłopaków jest w seminarium, jeden już po święceniach diakonatu, jedna dziewczyna poszła rozeznawać powołanie do życia zakonnego. Ksiądz jest aktualnie jeden, za dwa tygodnie ja dołączę jako drugi. Jest dalej Kasia jako świecka misjonarka i przy parafii są też trzy siostry zakonne z trzech różnych krajów. Jeśli chodzi o chrzty, to chrztów w parafii jest około stu rocznie, w różnym wieku. Małe dziecko, trochę starsze dziecko, młodzież, dorosły, czasem już starszy człowiek. No więc w dwa tysiące siedemnastym roku w parafii około czterystu ochrzczonych, trzy lata temu to już około tysiąc ochrzczonych ludzi i na ten moment około tysiąc trzysta ochrzczonych parafian. I jeśli chodzi o ofertę parafialną, no to ona przede wszystkim opiera się na sakramentach i na formacji. To, co jest najważniejsze na misjach, to jest głosić Pana Jezusa, to jest mówić o Bogu i zachęcać ludzi do tego, żeby z Bogiem weszli w relacje, z Nim przeżywali swoje życie. To, co słyszeliśmy dzisiaj w Ewangelii, myślę, że kluczowa dla każdego z nas wiadomość, dobra nowina. Tak bowiem Bóg umiłował świat, że zesłał swojego Syna jednorodzonego, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. I ta wiadomość jest dla każdego z nas bardzo ważna. Ta wiadomość jest równie ważna dla ludzi w Zambii. Niektórzy już ją usłyszeli, a niektórzy jeszcze potrzebują jej usłyszeć. No więc przede wszystkim ta, te sprawy duchowe, ale też przy misji zawsze się prowadzi różne dodatkowe rzeczy, które jednocześnie też mają być ukierunkowane na ten cel głoszenia. Osiem lat temu przy parafii istniała świetlica dla tych dzieciaków, których rodziców nie było stać, żeby ich posłać do szkoły publicznej. Jeśli chodzi o trzy lata temu, to to co wcześniej, oczywiście rozbudowana znowu taka oferta duchowa ze strony parafii, dodatkowo pojawiła się kaplica jako miejsce modlitewne, boarding dla dziewczyn, czyli taka bursa, gdzie dziewczyny z wiosek mogą mieszkać w Masansie, żeby tam chodzić do szkoły. Pojawiły się kampy, czyli takie wyjazdy dla dzieci, młodzieży, dla większej integracji, pobycia razem, doświadczenia czegoś, no i więcej przestrzeni, taki dosyć duży teren parafialny, który powolutku jest jakoś zabudowywany i wykorzystywany właśnie dla ducha, można powiedzieć, i dla ciała, także dla rozrywki tamtejszych ludzi.
I na ten moment, oprócz tego wszystkiego, co było, do połowy już powstał kościół, dlatego że ludzie przestali mieścić się w kaplicy, co jest świetnym objawem, znaczy, że przybyło ludzi wierzących. Jest też szkoła przy parafii, jest przedszkole, między innymi też rozpoczynają się kursy dla kobiet, żeby mogły złapać jakiś fach. I jeszcze dużo, dużo rzeczy można by wymieniać, co tam się dzieje. Chciałbym, żebyście mogli to obserwować w przyszłości, a tak naprawdę to już teraz, w mediach. Jeśli ktoś z Was ma Facebooka, na Facebooku, ktoś ma Instagrama, na Instagramie, jak ktoś nie ma nic z tego, to jest też taka strona internetowa, głównie o edukacji przy misji, ale inne rzeczy też tam są poruszane, to i na stronie internetowej. Jak będziecie wychodzić z kościoła, to na szybach są rozwieszone plakaty z kodami Q R. Jeśli ktoś potrafi, można sobie to zeskanować z danego medium społecznościowego, można sobie spisać nazwę, którą należy wpisać i zachęcam do tego, żebyście śledzili i nasze, i moje losy, żeby tak być w miarę na bieżąco. To wszystko jest po to, żebyście też nas wspierali, na co bardzo liczę i na co bardzo liczymy. Żebyście właśnie przez to, że wam się co jakiś czas coś wyświetli, żebyście też o nas pamiętali. Przede wszystkim wspierali nas modlitewnie, choć opcji, jak napisałem, jest do wyboru, do koloru i to tak dosłownie do koloru. Ale to, co najważniejsze, to jest modlitwa. Mam ten przywilej, że trochę się znamy. Mam nadzieję, że za szybko mnie nie zapomnicie, że będziecie pamiętać w modlitwie, ale proszę was, żebyście tę modlitwę też rozszerzyli, że nie tylko za księdza Mateusza, ale za całą naszą misję. Nie musicie Panu Bogu mówić, co tam nam jest potrzebne. Spokojnie Pan Bóg wie. Po prostu o nas wspominajcie, będzie to pięknie wykorzystywał. Druga opcja to jest ofiarowanie. Nie chodzi o to, żeby sobie dołożyć jakiegoś cierpienia czy zmartwień, ale jeśli, siostro i bracie, to masz jakiś ból, jakieś cierpienie, przeżywasz jakąś niesprawiedliwość, to możesz powiedzieć Panu Bogu: Panie Boże, ja Tobie to ofiaruję w intencji tamtej wspólnoty. W intencji tych, którzy już w Ciebie uwierzyli, żeby w tej wierze postępowali, w intencji tych, którzy jeszcze nie usłyszeli, żeby mieli otwarte serca na dobrą nowinę. Super Pan Bóg pomnaża owoce głoszenia właśnie poprzez taką ofiarę. Trzecia opcja to jest wsparcie materialne. Dzisiaj jest taka możliwość po mszy świętej i z góry już Wam za to dziękuję. Właśnie wsparcia materialnego parafii w Masansie. Te pieniążki w całości będą tam przekazane i wykorzystane na potrzeby bieżące. Pojawi się w kościele też skarbonka dla takiego stałego wsparcia. Jeśli ktoś z Was będzie chciał, to ksiądz proboszcz też to będzie co miesiąc przekazywał tam do nas. Jest taka, takie dzieło Aniołowie Misji, z tym się też wiąże kalendarz, który wychodzi na koniec roku, czyli też niebawem się pojawi.
Misjonarze prowadzą pewne projekty. Ja też już pierwszy projekt będę miał. Jak ktoś będzie chciał w taki sposób, to też do tego zachęcam. Jest opcja wpłaty na konto, konkretnie właśnie naszej misji. Jeśli ktoś by w taki sposób chciał wspierać, to z tyłu na stoliku, on jest taki misyjny, ten stolik, to traficie. Tam są karteczki, podany numer konta, tytuł przelewu i co tylko trzeba. I jest jeszcze ostatnia opcja, tak zwany patronat misyjny. To już bardziej nie tyle wsparcie misji, co konkretnie misjonarza i jakichś jego potrzeb. Gdyby w takie coś ktoś się chciał zaangażować, to tam z tyłu też są deklaracje. Jedną część się wypełnia, wrzuca do koszyka, a druga jest dla Was. Za każde wsparcie bardzo serdecznie Wam dziękuję. No i jeszcze opcja taka ryzykowna wspierania, to otwartość na to, że może akurat kogoś z Was Pan Bóg będzie chciał powołać do tego, żeby wyjechać na misję. Raczej nie tych, którzy mają rodziny, czy już są w starszym, podeszłym wieku, raczej młodszych, ale warto też, myślę, pytać tak ogólnie w kontekście misyjnym. Panie Boże, co ja jeszcze mogę zrobić? Bo też my jako parafia nie jesteśmy sami dla siebie, żeby nam tu było super. Jesteśmy po to, żeby skoro przyjęliśmy dobrą nowinę o Chrystusie, to przekazywać ją dalej. Tu na osiedlu Witosa, ale też szerzej, bo Kościół jest powszechny, bo Kościół jest w całym świecie, więc warto, żebyśmy też jako wspólnota parafialna angażowali się właśnie w sprawę misyjną i wychodzili na zewnątrz. Jak tak publicznie powiedziałem tutaj w parafii, że, że wyjeżdżam na misję, to od wielu z was słyszałem, co jest bardzo miłe oczywiście, że gdzie ja się tam pcham, że przecież tutaj jest też potrzeba. Dużo było takiego trochę biadolenia nade mną na zasadzie, że słabe będą warunki, że niebezpiecznie i w ogóle jakieś zwierzę mnie tam zje od razu. Ja tego tak nie przeżywam. Wszystko to jest bardzo miłe. Gdybym mógł, to ja bym tu został jeszcze z pięćdziesiąt lat. Bardzo dobrze mi jest z wami, ale czuję mocno w sercu, że Pan Bóg chce mnie w tym momencie mojego życia gdzie indziej. I to, co jest w moim sercu, myśląc o tym wyjeździe, który już za dwa tygodnie i pobycie tam, no to mniej więcej taka atmosfera jest w moim sercu. Dużo radości z tym związanej, dużo nadziei. Chcę wam też zagwarantować, że parafia misyjna w Masansie cały czas pamięta o swoich dobroczyńcach, że to nie jest tylko w jedną stronę, że wy nam pomagacie, ale my też modlitwą każdego dnia wam się odwdzięczamy. Jesteśmy wam bardzo wdzięczni za każdą okazaną życzliwość, pomoc i wsparcie. Bóg zapłać.